Dobry, witam Was w śniadaniu. Oczywiście dzisiaj jest dzień raportu, także yy, zabieram się yy, za omówienie tego, co się dzisiaj wydarzyło. No bo oczywiście, jak wiecie, z rana nie nagrywałem, yy, w sensie mojej pogadanki takiej klasycznej, bo yy, no bo w zasadzie nie wiem czemu w sumie, bo Sylwii dzisiaj nie ma i mogłem to nagrać, ale zrobiłem, czekajcie, wracając do tego, Sylwii dzisiaj nie było, więc teoretycznie mogłem Wam nagrać, jak robię pomiary ciśnienia i tak dalej, ale jakoś tak, w związku z tym, że ostatnio tego nie robiłem, to jakoś mi się to w głowie nie poukładało, żeby to zrobić, więc wybaczcie. Zarzucam Wam oczywiście zdjęcia tutaj, jak wygląda sylwetka. Powiem Wam tak, jestem mega zadowolony z formy na ten moment, dlatego że naprawdę to odżyło, można powiedzieć, bardzo, bardzo ładnie. I nie z tego, co nie jestem tylko zadowolony, to z tych zdjęć. <laughs> Bo teraz nie wiem, czy wyglądam dużo lepiej tak naprawdę, czyli tak jak ja to widzę w lustrze, jak pozuję, czy wyglądam dużo gorzej i w zasadzie to te zdjęcia są nawet lepsze, a mnie oszukuje lustro. Wiecie, o co chodzi. W sensie, w sensie no fajnie by było, jakby <laughs> mnie ktoś ocenił. Muszę się chyba wybrać do, yy, może do Karola yy, Stuglika yy, z, z pomocą o, o, z pozowaniem, żeby zobaczył mnie też yy, w sensie takim yy, ocenił, yy, czy w sensie nie formę, bo od formy to jest luki, tylko bardziej kwestię pozowania, bo już jakiś czas miałem się z nim umówić. Ja generalnie z wieloma osobami pozowałem i to jest w ogóle opcja, którą uważam dobrze jest zrobić. Może nie robić tak, żeby tej jednego sezonu starać się uczyć od pięciu osób pozować, ale starać się zaczerpnąć od różnych osób, które mają pojęcie w temacie pozowania, różne rzeczy. U Karola jeszcze nie byłem, a bardzo bym chciał, bo bardzo sobie cenię też jego zdanie pod względem właśnie kwestii pozowania, no i ogólnie kulturystyki. Natomiast yy, w przeszłości z pozowaniem pomagał mi Feniks oczywiście, Norbert Feniks Tymczak, pomagał mi Piotrek Borecki, pomagał mi w zasadzie na żywo troszkę i na, na online'ach Krystian Wolski, pomagał mi, no kilka osób mi jeszcze pomagało i od każdej osoby coś tam sobie wyciągnąłem. Z każdego sezonu staram się wyciągać też wnioski, staram się zmieniać te, te pozy tak, żeby one były jak najbardziej dopasowane do mnie. Też sylwetka się z każdego roku zmienia, zatem to wszystko się, wiadomo, musi, musi też zmieniać.
No ale to jest taka rada ode mnie, bo myślę, że, że jak ktoś myśli, że się raz nauczy pozować i jest gra gitarka, no to niestety tak to nie działa. Waga na rano pokazała sto dziewięć osiem, ale myślę, że tak naprawdę realnie była nawet może i niższa, bo wstałem o godzinie trzeciej czterdzieści i już nie poszedłem spać, bo po prostu się czułem tak, że spoko, ale byłem strasznie opuchnięty, aż dziwnie, więc, więc jakoś tak myślę, że prawdopodobnie ta waga będzie niższa. Ja od razu zawsze mówię, ja wagę zawsze podaję przed poranną toaletą, ponieważ no tak mi się uregulowało praca moich jelit, że <laughs> musiałbym zbyt długo czekać, żeby się zważyć, więc się ważę zawsze przed dwójeczką. No i generalnie tak to wyglądało, nie? Wszystko jest już do Lukiego wysłane. Czekam, jak będę wiedział co i jak, to Wam powiem. A tutaj moje śniadanko klasycznie, jak codziennie zjadam. Czekam właśnie, czekam właśnie, nie czekam właśnie, tylko spadam właśnie, bo pasuje mi zjeść to jeszcze w miarę ciepłe. Oczywiście wyszukuję czegoś, żeby sobie coś oglądnąć w trakcie. I lecimy, jemy. Słuchajcie, dzisiaj robimy dzień ładowania, Luki stwierdził. Zatem przedtreningowo mamy tutaj sto sześćdziesiąt gramów węglowodanów, pięćdziesiąt gramów białka i dziesięć gramów tłuszczy w formie stu siedemdziesięciu pięciu gramów ryżu, stu gramów banana i dwudziestu gramów masła migdałowego, oczywiście dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka. Tak to wygląda. Zaraz zbieram się oczywiście po jakieś półtora godzinki, jak to zjem, na trening. Na treningu jeszcze będzie czterdzieści gramów węglowodanów w formie dekstrozy i trzydzieści gramów E A A. Także widzimy się już na sali treningowej. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ponownie w voiceoverze i ponownie z treningu nóg, jak co zresztą sobotę. Generalnie, jeżeli chodzi o kwestię całego mojego treningu, to tutaj wiadomo, nic się nie zmienia. Cały czas wygląda to w taki sam sposób. Całym założeniem w ogóle okresu redukcyjnego powinno być utrzymanie wyników siłowych, w miarę możliwości oczywiście, a przynajmniej takich intensywności, jeżeli chodzi o kwestię tego, co wypracowaliśmy w okresie masowym. I to jest taka rzecz, o której bardzo wiele osób zapomina. Często niestety zdarza się tak, że zawodnicy w okresie redukcyjnym, e, chcąc, nie wiem, jakoś zwiększyć spalanie e, kalorii, czy nie wiem, jak, co, co, jakie jest tam wyobrażenie, natomiast dokładają bardzo dużo objętości treningowej, takiej objętości, z której nie są w stanie się w zasadzie zregenerować. Oczywiście tutaj, żeby ktoś mnie też źle nie zrozumiał, bo mam wrażenie, że ostatnio ten trend idzie w drugą stronę. Wszyscy robią deloady, wszyscy robią diet breaki, I generalnie wszyscy starają się tylko jak najbardziej odpoczywać na tym prepie, a wydaje mi się, że prep to nigdy nie był i nigdy nie będzie prawdopodobnie czas na to, żeby sobie odpocząć, tylko żeby pracować wciąż nadal tak samo ciężko nad swoją formą, jak robiliśmy to w okresie masowym. Ja w ogóle nie lubię takiego mentalnego podziału na okres redukcyjny i masowy, bo to też gubi często zawodników i nie tylko osoby trenujące, że w okresie takim redukcyjnym jest myślenie tylko i wyłącznie o tym, żeby zrzucać wagę, a w okresie masowym, żeby tą wagę nabierać. Jakbyśmy sobie tak trochę głębiej się nad tym zastanowili, to w zasadzie nie ma to większego sensu, bo ani nabijanie wagi dla nabijania wagi, ani zrzucanie wagi dla zrzucania wagi nie ma żadnego sensu. Patrzmy zawsze na to, jak wyglądamy wizualnie. Jeżeli widzimy, że waga nawet nie schodzi, ale cały czas utrzymujemy jakość sylwetki, a w zasadzie ta jakość się poprawia, ale utrzymujemy nabicie, utrzymujemy masę mięśniową, to wcale nie jest to takie niemożliwe, żeby gdzieś tam jeszcze w okresie redukcyjnym się poprawiać, zwłaszcza w momencie, w którym ktoś używa suplementacji zaawansowanej, czasem dawki idą do góry, czasem po prostu kwestia taka, że mamy odciążony układ pokarmowy, dzięki temu mamy znacznie lepszą możliwość do tego, żeby w odpowiedni sposób absorbować te makroskładniki, więc generalnie wszystko, można powiedzieć, lepiej pracuje pod względem takim metabolicznym, bo i ta wrażliwość insulinowa się poprawia, a wciąż jesteśmy w stanie dokładać obciążenia, dokładać intensywności treningowej ze względu na to, że właśnie no, nadal dość sporo jemy, zwłaszcza w tych pierwszych tygodniach redukcji. A ja widzę takie właśnie tendencje, że też często ludzie piszą, że nie wiem, trzeci, czwarty, piąty tydzień redukcji, oni już gubią siłę na treningach i no i generalnie wszystko się już chyli ku glebie. A to wszystko właśnie wynika z takiego mentalnego podejścia, czyli jestem na redukcji, no to nie mogę mieć siły, nie mogę rosnąć, nie mogę ogólnie się poprawiać. Takie myślenie jest myśleniem absolutnie błędnym i wydaje mi się, że im szybciej sobie ktoś to uświadomi, że tak naprawdę podziały na okresy redukcyjne, okresy masowe, treningowo nie ma żadnego zastosowania w kulturystyce, to tym szybciej będzie robić progres, a przynajmniej ten wypracowany progres w okresie masowym będzie utrzymywać. Mam nadzieję, że nie będę zmuszony zjeść swoich słów i że nie okaże się, że ucieknie ze mnie więcej niż myślałem. <laughs> Natomiast pamiętajcie, że ja muszę zejść po prostu do wagi stu dwóch kilogramów, bo taki mam limit w, w swojej kategorii wagowej. Zatem generalnie, żeby móc wystartować w kulturystyce ciężkiej, a nie startować z takimi zwanymi zawodnikami super ciężkimi, czyli w tej kategorii open, no to te sto dwa kilo muszę osiągnąć, więc troszkę jestem zmuszony do zrzucania wagi, ale powiem Wam szczerze, że gdybym nie był, to wcale by mi nie zależało na tym, żeby mi ta waga uciekała. Także na ten moment jestem mega zadowolony, bo te sto dziewięć sto dziesięć kilogramów jest cały czas na bodziku. Jakość jest naprawdę dużo, dużo lepsza, pomimo tego, że Ostatnio z takich względów, można powiedzieć, prywatnego zamulenia, troszkę więcej wody podciągnąłem. Kto wie, ten wie, no ale generalnie nie ma tutaj jakby żadnego powodu ku temu, żeby się martwić na ten moment. Jest jeszcze sześć tygodni, forma już jest, może nie, nie jest jeszcze jakaś nadzwyczajna, natomiast jest, myślę, na tyle przystępna, żeby absolutnie się nie musieć martwić. Także robimy ładowanie, następnie Luki mówi, że po prostu przyciśniemy dalej, w zasadzie nie zmieniając w ogóle diety, nie zmieniając ilości cardio ani kroków, bo nie ma takiej potrzeby, więc robię, co mówi Luki, po prostu słucham się, bo jak na razie wychodzę na tym bardzo, bardzo dobrze, więc tutaj nie mam podstaw do tego, żeby za dużo myśleć i to jest też dobre właśnie i to jest też, ostatnio nagrywałem taką rolkę, w zasadzie to nie ja, bo tylko osoba, która robi mi te rolki, wyłapała tam gdzieś z mojego filmiku odnośnie tego, że właśnie ten trener jest istotny i on jest istotny zwłaszcza u zawodników w końcówce właśnie przygotowań do zawodów, bo jeszcze ten okres, powiedzmy, pierwszych tygodni jest każdy sobie w stanie rozkminić sam, natomiast jeżeli ktoś nie ma chłodnej głowy i takiego chłodnego podejścia do kwestii samego siebie, że tak powiem, to bardzo ciężko jest czasem oszacować, czy to, co robimy, jest sensowne, czy nie jest sensowne i stanąć trochę z boku, bo jak ktoś na przykład prowadzi zawodników, to pewnie nieraz się złapał na tym, że jak ktoś mu proponuje jakieś rozwiązanie, które jest od razu na pierwszy rzut oka głupie, no to jesteśmy w stanie tej osobie to wyperswadować. Natomiast jeżeli już chodzi o nas, to czasem sami wpadamy na równie głupie pomysły i już wtedy, jak nie ma kogoś z boku, na przykład takiego właśnie trenera, no to może się okazać, że zaczniemy szukać koła na nowo i zamiast tą sylwetkę poprawić, to będziemy albo w najlepszym wypadku stać w miejscu lata, albo w najgorszym wypadku, na przykład przed okresem startowym, w okresie peak weeku ktoś przygotuje całkiem niezłą formę, a następnie na scenę jej po prostu nie wniesie, co ostatnio dość często można zauważyć nawet za, za wielką wodą na wielkich scenach kulturystyki, że są zawodnicy, którzy nie do końca te same formy, które prezentują na Instagramach na tydzień, dwa tygodnie przed zawodami, wnoszą na scenę. No i to wszystko wynika właśnie z tego, że czasem te protokoły wychodzą trochę spod kontroli. Ja to w ogóle jestem takim zwolennikiem tego, że jeżeli ktoś ma już formę przygotowaną odpowiednio wcześniej, to w zasadzie nic nie musi robić wiele, ewentualnie jakieś tam drobne manipulacje i to w większości przypadków wystarcza.
Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię mojego teraz takiego podejścia do tematu. W zasadzie jesteśmy, no, można powiedzieć, że na końcówce, bo te sześć tygodni to już jest taki czas, że naprawdę to szybko ucieknie, więc już jest fokus taki bardzo, bardzo mocny, bo każdy, kto przed zawodami był, ten wie, że już przed okresem startowym to już się nie myśli w zasadzie o niczym innym, tylko o okresie startowym, więc to też trochę pozwala na to, żeby ten czas szybciej ulatywał, co jest akurat dobre, bo ja już na przykład nie mogę się doczekać, kiedy ten cały dookoła rytuał zacznie się kręcić, czyli ten ostatni tydzień, a później wyjazd na zawody, wiecie, Airbnb, szukanie sklepów w, w Warszawie i tak dalej, i tak dalej. No generalnie kto startował, ten wie, że starty w zawodach to jest całkiem fajna zabawa. My to tak traktujemy sobie z Sylwią trochę jak nasze takie wakacje, bo my, jak pewnie zauważyliście, nie za bardzo jesteśmy socjalnymi ludźmi i jeździć na wakacje również nie lubimy zbyt mocno. Czasem wiadomo, gdzieś tam pojedziemy, żeby nie mieć później y, jakichś takich y, bucket listów na, na, na stare lata, że nie byliśmy gdzieś. Natomiast generalnie, jeżeli mamy gdzieś wyjeżdżać, to właśnie wyjazd na zawody jest prawdopodobnie naszym ulubionym rozwiązaniem, bo, bo można odpocząć generalnie, nawet jeżeli ktoś jest bardzo zmęczony przed okresem startowym na takich zawodach, psychicznie bardziej bym powiedział, bo jednak jak już schodzi ciśnienie po zejściu ze sceny, jak wychodzimy gdzieś tam na to miasto, pozwiedzać sobie, czy, czy też po prostu nawet zjeść coś, no to jest, są takie, to myślę, że jedne z lepszych wspomnień. Zwłaszcza jak ktoś startuje za granicą i jeszcze ma okazję na przykład zobaczyć jakieś piękne e, krajobrazki i tak dalej, no to, no to jest całkiem spoko. Na pewno jak dla mnie lepiej niż iść do jakiegoś muzeum, e, czy gdzieś indziej, w jakimś Rzymie, czy, czy coś takiego, nie? Więc generalnie, więc generalnie tak. No i tak w zasadzie, jeżeli chodzi o kwestię tych, tych przygotowań, to, to nie mam już wiele, wiele więcej do powiedzenia. Będę się starał oczywiście im bliżej zawodów trochę więcej Wam informacji sprzedawać odnośnie tego, jak to wygląda. Też w poniedziałek z Lukim mamy zamiar nagrać podcast, gdzie będziecie mogli jakby zadawać pytania i odpowiemy na te pytania właśnie dotyczące okresu przedstartowego. Myślę, że skoro ja jestem w okresie przedstartowym i skoro ktoś siedzi na moim kanale, no to warto by było, żeby jakoś te dwa tematy połączyć i żeby może troszeczkę przybliżyć te osoby, które nigdy w życiu nie startowały i nie miały do czynienia z nikim, kto startował w zawodach i jak takie zawody wyglądają. A dla tych, którzy na przykład są w okresie masowym teraz, a nie przedstartowym, albo nawet przedstartowym, żeby sobie troszeczkę odświeżyć, jak to było, jak się startowało, albo żeby trochę podpalić gdzieś tam ten ogień pod garem takich startów i, i złapać tą zajawkę, bo pewnie każdy z Was kiedyś na okresie masowym był na zawodach i pamięta to, jak, jak to jest, jak się patrzy na tych ludzi wychodzących na scenę, jak wtedy strasznie do tej sceny ciągnie. Czasem jest tak, że przed samą końcówką myślimy sobie, że już jest tak ciężko, że pewnie nigdy więcej nie wystartujemy, a później pierwsze co robimy po, po zejściu ze sceny, to planujemy kolejny start. No i tak to trochę jest, nie? Dlatego też było wielu kulturystów, którzy deklarowali, że kończą temat, a skończyło się tak, że tematu nie skończyli, albo ewentualnie po krótkim okresie zakończenia kariery wracali. I szczerze mówiąc, trochę mam nadzieję, że tak będzie z Ianem Vallierem, bo jest mi strasznie szkoda, że chłop zakończył tą karierę. Dobra, tyle w zasadzie mam dla Was na dzisiaj, jeżeli chodzi o kwestię samego treningu. Zaraz sobie pogadamy troszeczkę jeszcze o, o tym, co się zmieniło w, w diecie, oczywiście w takiej krótkiej, potreningowej pogadance. Ja tylko przypominam, że jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, zostawienia komentarzy, łapka w górę, a w miarę możliwości do udostępnienia tego materiału, na przykład na Instagramie, co na pewno wspomoże zasięgi. Bardzo, bardzo e, dziękuję. I widzimy się w posiłku potreningowym. Witam Was po treningu. Posiłek potreningowy standardowo u mnie sześćdziesiąt gramów odżywki białkowej w formie izolatu. Do tego dwieście pięćdziesiąt gramów płatków. Jest to miks tych ryżowych i takich jakby ala czokapiki, coś takiego, tylko taka bieda edition bardziej. No i tyle. To jest posiłek potreningowy, pięćdziesiąt gramów białka, dwieście gramów węglowodanów, zero gramów tłuszczy. Tak to się prezentuje. Generalnie powiem Wam, że posiłków dzisiaj mam jeszcze, muszę to obliczyć, to jest posiłek trzeci, więc jeszcze trzy oprócz tego. I w zasadzie w każdym będę miał sto, a już Wam nawet powiem, sto dwadzieścia gramów węglowodanów, czyli sto pięćdziesiąt gramów ryżu i na ostatni posiłek pewnie zjem jakiś miks kleiku ryżowego z płatkami owsianymi, żeby dostarczyć trochę błonnika i to tyle będzie na dzisiaj, ale pokażę Wam jeszcze posiłek po posiłku, a na razie się zabieram za to i tyle. Dobra, witam, kolejny posiłek. sto pięćdziesiąt gramów ryżu, jest jakieś, nie wiem ile to może być, ze sto siedemdziesiąt gramów ryby i reszta jest wołowiny, bo nie starczyło mi wołowiny. sto gramów warzyw, jest to miks brokuła i i, i, i kalafiora. No i tyle. Sól do tego i w zasadzie to ketchup odrobinkę. I to tak, tak to wygląda. Kolejny posiłek dokładnie taki sam, więc nie pokazuję, ale jest tutaj sto dwadzieścia gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka i zero tłuszczy. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że będzie słychać. Witam Was w kolacji i mamy tutaj sto dwadzieścia pięć gramów produktu węglowodanowego plus sto gramów borówek i pięćdziesiąt gramów banana pod postacią e, oczywiście te węgle pięćdziesięciu gramów płatków ryżowych, a w zasadzie siedemdziesięciu pięciu gramów płatków ryżowych, przepraszam, i pięćdziesięciu gramów klejku ryżowego, czekoladowego z Active Laba. Ja stosuję. No i tak to wygląda na koniec dnia, czyli pięćdziesiąt gramów białka jest. Aha, bo ja Wam białka nie pokazałem. No to już pokazuję. A więc białko jest tutaj pod postacią dwustu pięćdziesięciu gramów ligawy wołowej, stu gramów pieczarek. Do tego mam ten, ten mój kleiko, nie wiem, płatko owsiany czy coś takiego. Także tak to wygląda, sto dwadzieścia gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka, zero tłuszczy. Tutaj mam już przygotowane mięso na jutro, a tutaj robi mi się również na jutro wołowina. Trochę upierdzieliłem wszystko, bo była trochę zamrożona, więc musiałem ją trochę podziubać, ale mam nadzieję, że będzie gicior. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Dzisiaj było osiemset osiemdziesiąt gramów węglowodanów, osiemset osiemdziesiąt gramów dokładnie, plus było trzysta gramów białka i piętnaście gramów tłuszczy, więc tak to się prezentowało na dzisiaj. Zobaczymy, jak jutro się obudzę nabity. Do zobaczenia.